Utarło się, że wraz z nadejściem wiosny należy wypalić trawę w celu użyźnienia gleby. Mimo wielu opinii, że ten zły zwyczaj wyjaławia glebę zamiast ją użyźniać, giną żywe stworzenia, a w powietrze ulatniają się szkodliwe toksyny, strażacy wciąż mają pełne ręce roboty.
Tak jak co roku, niestety nasze apele nie skutkują, ale zawsze na wiosnę mamy pełne ręce roboty. Nasze statystyki rosną w górę, a jest to związane z taką ludzką skłonnością do wiosennego wypalania traw, które jest bardzo szkodliwe. Ekolodzy stwierdzają, że to nic nie daje, a wręcz przeciwnie, takie pożary niosą bardzo duże straty ekologiczne. Ten pożar wyjałała glebę tak naprawdę. Giną drobne zwierzęta, drobne robaczki, tak, które mają tą glebę nam użyźnić, a to wszystko idzie z dymem, również z dymem na terenie naszego powiatu kętrzyńskiego. Ale jest to też, oprócz tego, że przynosi to straty ekologiczne, to również bardzo duże straty materialne i finansowe. Te wszystkie pożary kosztują. Tak naprawdę to my wszyscy za to płacimy, bo jest to pokrywane z pieniędzy podatnika. Każdy wyjazd strażaków jest strażakiem, jest wyjazdem kosztownym. Ale takie pożary traw niosą też bardzo duże zagrożenie, dlatego że bardzo często te nieużytki rolne trawy no, palą się w pobliżu zabudowań czy też lasów. Jest to bardzo duże zagrożenie pożarowe. Wówczas występuje bardzo duże zagrożenie pożarowe lasów czy też te zabudowań. I na naszym nawet powiecie były już w tym roku takie przypadki, że tylko i wyłącznie dzięki szybkiej, skutecznej akcji strażaków uda- udało się uratować kompleksy leśne i zabudowania, chociażby na terenie gminy Kętrzyn, w okolicach miejscowości Sykstyny. Mamy, nie mamy jeszcze połowy kwietnia, a my na terenie naszego powiatu notowaliśmy już pięćdziesiąt osiem wyjazdów. Tylko i wyłącznie wyjazdów do pożarów traw, nieużytków rolnych, poboczy, jezdni. Biorąc pod uwagę to, że średnio do takiego pożaru wyjeżdża pięciu strażaków, a więc jest to udział dwustu dziewięćdziesięciu strażaków przy gaszeniu tego typu pożarów.
Warto również dodać, że podpalacze nie pozostają bezkarni.
Jeżeli chodzi o podpalanie traw, są tutaj akty prawne, które regulują tak, te, te zdarzenia. Możemy się odwoływać do ustawy o ochronie przyrody, która nakłada karę na sprawcę takiego zdarzenia. Jest to kara aresztu bądź grzywny. Natomiast kodeks karny za tego typu wykroczenie, jeżeli jest to podpalenie trawy bądź jakiegoś nieużytku rolnego w odległości mniejszej niż sto metrów od zabudowań bądź lasów, tutaj kara jest kara aresztu, kara grzywny bądź nagany. Natomiast jeżeli mówimy o przestępstwie, jeżeli podpalenie trawy będzie wiązało się z tym, że mm, Spowoduje to pożar większej rangi, czyli tutaj już bierzemy pod uwagę kodeks karny i kodeks karny mówi nam, że sprawca takiego zdarzenia może ponieść odpowiedzialność karną od roku do dziesięciu lat pozbawienia wolności, jeżeli będzie oczywiście narażone życie i zdrowie ludzkie, bądź jeżeli ulegną zniszczenia jakieś większe gospodarstwa rolne, budynki większej rangi, większej wartości.